Ride till I can't no more.
I got the horses in the back. Horse stock is
Nagrywanie włączone, ze mną jest Ernest i Hasamka.
Yo.
Ja.
Ach, jak my długo nie grali w CS-a.
No tu.
To wspaniałą grę. Smacznego. Pytanie, czy pingi nam dzisiaj dopiszą i czy pakiety nie będą nam uciekać.
Chyba tobie.
No, mniej więcej chodzi tu głównie o mnie.
A, B, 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 A, B.
Nie, ja bym nie szedł. Ja bym podszedł mida.
Jetzt go away, my friend. Guten Tag. Sprechen Sie Deutsch? Fantastisch. Nie wiem, co powiedziałem.
Ty,
O, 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 już się zaczyna.
Czy ktoś mówi po niemiecku?
Pakiety mi spierdalają. A, okej, czyli dobrze zapamiętałem.
lewa.
O kurwa. Sorry. Dużo?
Palące.
Dwa.
Fireballs.
Na pixel. Tu connect.
O, palące.
Jungle. Fuck, jestem low.
Kurwa.
Palaczki!
Ja pierdolę.
Kurwa, wyszedłem na trzech typów, nie?
A, pomęczył się ubił.
You are too late, man.
Kurwa, Hassam na piksel zahaczyłem, nie?
Nie wierzę w to, nie?
Co?
Na piksel zahaczyłem tym nade'em.
Wiem, widziałem.
No patrz! No patrz! No nie! Jak on to wygra, nie? To Hassam jest chuj.
Kurwa.
Gościu ma loka.
A Kamil jest grubą świnią.
Gościu ma loka.
A czemu obrażasz?
Bo jest po naszej...
No i to nie ja.
A czemu kurwa obrażasz?
Ja nie.
Ale czemu dokuczasz? O, i chuj.
Widzisz? Nie obraziłem cię.
86. Kurwa.
Zamknij pizdę. W ogóle ja wypadłem.
Wystarczyło, że ty go dzisiaj obrażałeś, jak pojechaliśmy na niego.
<laughs>
Zamknij kurwa ryj, ja mu nic nie robiłem. Boże Rudy, czemu ty jesteś...
No tam mówię, żebym nie mówił mu o tym, ale ja jestem dobrym kolegą.
O Jezu, czemu ty jesteś taki zjebany, kurwa.
Jestem rudy, także wiesz, musiałem mu powiedzieć. No.
Need a break, boys. F1.
We need a break.
<laughs> Oh! Someone agreed. Ciekawe, kto się kurwa zgodził. Ej, nie wiem, jakieś półeko z deglem? Gdzie my idziemy?
A, no.
Ej, chodź, chodź B. Come B, boys. Oh, so smart of you. Yes.
Jak będzie palak, to zatrzymuję. Palak.
Ja oczekuję niźne. Ej, w ogóle ja się muszę chyba normalnie usiąść, powiem wam szczerze. Zauważyłem, że ostatnio siedzę jak taki kurwa strach na wróble i jest mi kurwa niewygodnie do grania.
One short.
A, behind! On mi kurwa najebał pizdę. Bierz go, Rudy. Ma wiertarkę. Pepu, go plant.
Load.
To nie była mądra decyzja.
Nice.
Za side'em. Po lewej!
Ja pierdolę, pompa!
O.
Kurwa, to nie...
Wiedziałem, żeby nie ufać typowi, że zabije typa na plecach i chuj, nie zabił go.
Ale dał ci bombę. Dobry kolega.
Tak. Tylko że ja bym z prawej, kurwa mać, i ja mogłem, gość mnie nie widział, nie?
No. Tak było. Tak było.
A ty postał z lewej i dał się wyjebać jak śmieć.
Tak było. Był, no. No prawda, prawda. Nie, no nie wiem. Idź tasek gdzieś w chuj. Ja muszę jakoś na spokojnie zagrać. Nie wiem, kurwa. 2,5 dnia komputera nie włączał, to tak mi dziwnie znowu jest grać. Myszek nie czuja, noga nie czuja.
Chcieli nas.
Noga zdrętwiała w ogóle w chuj mi teraz. Smokują i przodujowe.
3A. 3A.
Ale chyba rotacja nastąpi.
Ja już zrotowałem.
Czekaj.
Z mida.
Make some noise. One shot.
Kartonu masz czyste.
Jest short.
Dżungla.
Ja wychylam z pakiem na mida.
Chodź, chodź Rudy, ten telewizję.
Kurwa. Czego?
Nie.
Nie zdążysz.
Ty short.
Dobra. Dawaj, dawaj, dawaj. Jeden był przy schodach. Więc.
Na shorta.
Mhm. O kurwa, gorki. Chyba dwóch, nie wiem.
Idę na Edwarda. Widział mnie.
No dobrze.
W drzwi.
A i chłop kurwa prefire'uje, albo jestem najebany. Jest kuchnia.
Kurwa, dostałem tutaj.
Aparty.
Podchodzi, ławka jest. Przy sajdzie jest chyba.
Short, ja jebie. Niezłe aparty. Żeś mnie kurwa sfejkował tymi
A co ty?
Tak, mnie
apartami, nie?
Ale co ty się rzucił?
też, ja chciałem A sama...
To kurwa je.
Z kuchni poleciał ten Nate.
Mamy to, Rudy.
Nice. Z kuchni poleciał ten Nate, Hassam.
Tak, no ja mówiłem, że kuchnia, bo widziałem tego najda jak leciał.
A.
Ja już odpuściłem shorta, bo ty powiedziałeś, że jest apart, nie?
Właśnie nie widziałem, mi się kurwa. A mi wiesz, że mi kurwa tak zleciał z tego.
No i chuj, Hasan mnie też sfejkował.
Kuzynie, kuzynie. Uwierzyłem ci.
Powiedział
I chuj, i chuj, i chuj,
Uwierzyłem ci, kuzynie.
apart i ja nie patrzyłem kurwa kuchni okna, czy on wyskakuje, no czekałem na hopkę z
i chuj. I chuj.
Kuzynie, kuzynie, uwierzyłem
góry.
Kulkę,
ci.
No ja też, ostatni raz kurwa Hassam.
kulkę, kulkę w jajka chcesz?
Przeproś, a nie.
No. Co ty kurwa? Co ty nam tu kulkę proponujesz?
Dla Eryka nie zaproponuję.
Słyszałeś kurwa kawał o ten? O dwóch Żyd... Dobra, no nie.
No i...
Aaaa! <laughs> No nie!
Cicho.
Kurwa.
Kurwa, szyszka. Ja.
Kurwa mać, no. Gość się skrócił przez Polaka, nie?
Widziałem to. Patrz, i będzie patrzył, kurwa.
Nie, to jest...
Dobry.
Kurwa, śmierdzi gównem. Kto mnie zabił? Zaraz go kurwa zreportuję.
Dobry.
Patrz. Patrz! On ma lagi chyba. Umysłu.
Tak.
Ale nie, no ma 30 pingu. Może zaraz powie jak Hasan.
Też miałeś po 30 pingu i co? Wiedział, że tam jest awka i tak na nie spikował.
Dobra. No dobra. Nie wiem, ja tam profilaktycznie wspomaganie celowania. Chuj, nie ma, jest czysty.
Ogólnie fajnie mamy spokój mój 200.
Ale ogólnie to fajną drużynę mamy.
No taką nie za fajną, nie?
Taką drużynę kurwa milczącą. O ja jebie, ja nic nie zabiłem.
Ty nie zrobiłeś ani jednego damage'a, gruby.
No jak? Ej, co jest kurwa? Strzelałem do tamtego gościa w tym. Ja pierdolę tą grę. O coś tu jest nie tak do chuja. Na rozgrzewka strzeliłem 3 hedy z digla, a tu chuj do dupy nic kurwa nie mogę trafić. Ja pierdolę, powinien... Ja się chyba przerzucam na Minecrafta.
Ty.
Naprawdę. Zawsze skracam ten pałac?
Nie, byłem tam raz, to nie wiem.
Okay. O, podchodzę pałac i stoi.
Jak kurwa rzuci granat, to będzie kurwa lak.
Nate na rampę poszedł.
Dobra, zdech.
Drugi Nate rampa. Jest jeden dżungla.
One short, one short.
Dżungla jest awka.
Kitchen? Kurwa.
Kurwa! One low, A-side. Byle plant?
Mówiłem, że short. No i co mam zrobić?
Nie da się.
Jeden jest obity. No jak to nie weszło, to ja jestem kurwa, nie wiem.
Dobra, daj cicho. No już ja pierdolę.
64 w dwóch, nie?
27.
Nie wiem. Nie wiem jak grać. Tragiczny kurwa mecz. Dla mnie jest normalnie <laughs> tragiczny. Kurwa! O co tu chodzi?
No coś się nastawił, że musisz cały level wbijać po dropa i się wkurwiasz.
No bo to wszystko wasza wina. To nie
Nie wiem, no.
Pierdalaj, ja ci nie kazałem, ja nie kliknąłem za ciebie przycisku, także uspokój się.
jest mecz. Nie? A kto mnie kurwa błagał w trzech?
Nie, bo ja powiedziałem, dawaj zagrajmy, nie.
Ty, Loczek, Hassam i homoseksualista.
To. Co ty za pierdoli do nas?
Speak English, you little shit. Co? A nie, Hassama nie było, przepraszam.
Kurwa mać, awka czekała na środku, jak pingnąłem na lewo.
Nie, Hassam nie idź, zginiesz. A co miałeś, Rudy?
Skauta.
O. Dobra, wiecie co? Ja nie wiem.
A?
Byłem pewien, że już go nie ma, się wychyliłem, nie? Do końca, a on gościu był na środku.
No i on czekał. I on czekał. O! Coś kurwa na zakręcie się dzieje. Co z nami będzie?
Ty jesteś na zakręcie swojego życia.
Tu kurwa na rondzie. No patrz! No nie! No to jest kurwa jakiś... One behind. Ej, co jest kurwa?
Mówiłem, że gościu ma Milacker, tylko się pomyliłem, który.
Pierdolę go. Wyjebane mam. Chujże na wizji. Skurwysyny. Chłop se kurwa diglem w dupie kręci.
Obił.
Patrz, on spikuje? Spikuje nawkę.
O jak. Jego nie zabije, zobacz.
No jest obity.
No nie tak.
O jest. O jest.
Nie tak się rzuca flesza na wyjście.
Wiesz, ile on kurwa miał to... Ja pierdolę.
Jezus Maria, czemu ludzie rzucają takiego flesza, żeby on go widział? Rzuca się do góry i on ma wybuchnąć kurwa na tym. Na rancie, a nie.
No kurwa GG. No nie siada. Nasi milczący teammateci. Nie wiem, kurwa, rewolwer <laughs> chyba zagram.
Nie wiem, ja tam nie uznaję ich za teammateów.
Rewolwer chyba zagram. Rudy, chodź mi da w ten, idziemy. Jak to się nazywa?
Pikujesz pierwszy.
<laughs>
Traf go chociaż. Kolano.
Pomóż! Kurwa, Rudy, ale jesteś chujowy. <laughs>
Konek. Dostał z konekta. Awkę ma.
Ja pierdolę, a pomarańczowy czeka.
Na schodach. Tak wolno na niego wychylał, że to szok.
Kurwa jebana, czekaj.
Na schodach obite, ala.
No wiem, ale był short, podchodził. I kurwa znowu lagi, nie? No! Pierdolę, ty.
58.
A dobry dobry cipi cipi daba daba rubi rubi.
59. Kurwa. Cipi, cipi, daba, daba, rubi, rubi, tu, ru, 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 ru.
Ale ja zrobiłem dwa heady.
Bum, bum, bum.
Ja delikatnie.
Kurwa.
Mi się kawa odbija.
Chyba Eryk zjadł dobre obiady.
Nie wiem, ja chyba znowu gram rewolwer.
Nie, kawa mi się odbija. Właśnie piję.
Jak na razie to jest jedyne, czym
Jak to?
Piję se kawkę.
zabiłem.
Piję se kawkę.
Pijesz kawę?
Chodź!
No.
Ej!
Czekaj, zaraz przyjdę. Palak i tak jest na dole.
Nie wiem, kurwa.
Ja pierdolę, nasi tupią, kurwa, jak...
Ja się kunia boję.
Ja się kunia boję.
Pod schodami.
Uciekaj!
Kur jebany mać, pod schodami.
A ja cię nie zblokowałem.
Nie.
Zdążyłem uciec, kurwa.
Nie, ja byłem na zoomie.
O. Weź pokaż te.
Ja...
O, spierdoliłeś.
O kurwa. Ja pierdolę.
Kurwa, smokiem w ryj dostałem. Aj, kurwa.
Ja kurwa granat pod jaja.
Ja proponuję rotację. A dziwnie kurwa grają, nie podoba mi się to, nie? Bomb.
Obiłem cię tam.
Dobrze, Hasuś. A co miałeś za broń, ej?
Taka leżą.
A gdzie miałeś?
Leży. No tam.
Okej.
Are you ready to go mid? Great.
Dalej nie patrzyłem.
Dobra. Co, midem?
Możemy iść.
Ja podchodzę kona. Już idę do nas.
Patrzeć.
Już jest konektor. Jest kon.
Na wyjście dalej czysto. Dostał.
Kurwa! I zoomował na mnie, nie? Odjebany jest. Pierdolę, nie? Prawie. Prawie. Dół chyba będzie. Podchodzi. Ej, kurwa! Ten gość jest chyba odpierdolony, nie? Jakby ty strzeliłeś do niego, on strzelił do ciebie, jeszcze zdążył mnie obić, kurwa, w nogę tej. Ten nega.
No ja nie mam na nic kasy także.
Nie wiem, kurwa. No, bo ty nie zarobiłeś. Pierdolę jego to.
No nie wiem, dlaczego nie dostałem, skoro się strzelałem praktycznie do końca.
No ale przeżyłeś. A terroryści jak przeżyją, dostają zero.
No ale to...
Po CTK-ach jak przeżyjesz, to dostajesz kasę. No kurwa, go...
Naprawdę?
No gościu, kurwa, idź albo blokuj.
Zapomniałem.
No luz, nic się nie stało.
Kurwa, nie trafiłem.
Jest przy sobie. O kurwa.
Na mida.
O Jezu!
Plecy, ja jebie!
Jeden przy schodach. Drugi kurwa siedział wcelowany.
No stoi w Polaku, nie?
No. A chujowy flash. Nie wiem, czy jest sens to wstawiać.
Ja pierdolę, ten fiolet go nie mógł trafić.
O kurwa, Hassam. 17.
Zajebał?
Tak.
Ty zabiłeś. Tak, tak.
Ale on.
Na drewnie stoi.
Drewno, drewno.
Do lewej.
Tańcz! Aj.
Kurwa, 58,4.
Hassam, ty za wysoko celujesz. Celuj po jajach. Z P90 z umpa celujesz kurwa po macicy, nie? I...
I czajcie, że ja jeszcze nikogo nie zabiłem? Chociaż gramy 9 rund i cały czas obijam tylko typów.
Czaisz, ja mam 300 obrażeń i 3 kile.
Ja mi 603 kile.
Ja! Ja!
Weź.
<laughs> Ja! Stary! <laughs>
To ja jestem z zeroma fragami w dziewięć.
Ej, kurwa.
Ja nie mogę kałachem zagrać z hełmem, nie?
Ja stary 2 kile natrzymam z rewolwera. Change my mind. I to są jeszcze dwa heady, mordo.
Pierwsza runda, w której gram kałachem. Bo mnie na niego stać w końcu z kamizelką, ale tylko z samą kamizelką.
Co to jest kurwa za long mołotow? Kto ich tego nauczył?
Dobry, nie?
Ja pierdolę. Ja tylko ich obijam.
O, hoppa.
O Jezu. Pierdolę, ja tam nie idę. Patrz, jeszcze mi nejda rzucił. Gdzie jesteś?
Mit. Ja pierdolę, zjebałem.
Widziałem to.
Co, masz szafkę? Ej, chyba short będzie.
Nie.
Jest kon.
Okno. Dead. O, zjebałem.
Nice.
Seks.
Kurwa, side awka. Za trójkami. Nie cię słyszał.
Nie wiem, ale może mnie nie widział. Mhm. Jakiś one way pewnie, nie? Pojebany. Kurwa, w pałacu siedzi, nie? No gdzie ty, kurwa, byłeś?
No i
Przy rampie nowym.
No ja pierdolę, nie?
pilnował paki. Pilnował paki na rampie.
Nie no, że pomyślałeś, że jest ten, ale już nie chciałem wchodzić w paradę.
No nie wiem, kurwa, naprawdę ja pomyślałem, że on będzie siedział w pałacu, nie? Bo i tak nie miałem czasu, żeby iść B. Ale kurwa gówno, nie? No absolutnie nie czytuję przeciwnika, nie?
A ja co mam powiedzieć?
Nie wiem. Nie wiem, kurwa, biorę
Ty chociaż czasem trafisz i zabijesz, a ja dopiero pierwszy raz po 9 rundach.
Ja wziąłem najtańszego skauta, stary. Aha. Znowu dobry molo.
Mhm.
A jest dojazd, halo! O kurwa.
Kurwa, spadłem.
No patrz, i tyle od głowy, kurwa. Spierdala. Spada coś z konekta. Ej, tu kurwa, tam! A! No kurwa, po lewej! Ej, co jest?
Kurwa, ale za późno, żeś mi powiedział, że jest po lewej. Gościu dwa razy flipa wyjebał naszym.
No bo ja go dopiero jak umarłem, to spojrzałem go, widziałem dokładnie, bo on był kurwa w smoku i było eno mu tylko łepek widać.
Stary. Nie wiem, czy widziałeś, nie? Ale gościu od nich ujebał dwóch naszych, kurwa, ten.
Nożem.
Nie! Skautem, kurwa, bez celowania.
O!
Tylko nie powiem ci, czy niebieski, czy kurwa zielony, ale wydaje mi się, że niebieski to był.
Jakby zielony i niebieski są zgłoszeni obaj, jeden i drugi, bo tylko oni tak kurwa się...
A żółty?
Żółty jakoś... Żółty jeszcze mnie nie odjebał, wiesz? Patrz, już kurwa...
Kurwa, jak już tu gościu był?
Zajebiście. Jest na pewno kara.
Ja biegłem pierwszy, a i tak kurwa gościu był szybciej ode mnie, nie?
Ja nie mam słów. Ja nie mam słów. Mhm. Ej, co to są kurwa za skany? Ej, co to są za skany?
Bardziej w lewo.
Czekaj. Ej, dostał! <laughs> XD. Kom. Go side. O Jezu.
Może shorta.
Ja pierdolę. To patrzy ten cymbał. Kurwa i z pakietami, chuj mnie strzeli.
Shorta patrzę, shorta patrzę.
Watch up, purple.
Chuja, znaczy nie, już nie patrzę, w sumie kuchnię. Kuchnia, okno.
Aha.
Awka, ale autoszmata jest.
Wait, don't shoot with him. Kurwa, Hassam, i to ty jesteś debilu.
Kurwa, autokampa. Ja przebiegałem! Do shorta.
O Jezu. O Jezu, no. Ale kurwa gówno. Hassam, to czemu ty przebiegasz shorta, jak słyszałeś, że jest auto w tym? Mamy? Nie zdąży, kurwa jebana. 51 i 49.
A czemu mnie zabiłeś, jak stał przed twoim ryjem?
Obyłem fioletowego, bo kurwa nie
<laughs>
<laughs>
trafiłem? Ja pierdolę.
No co kurwa?
Zamknij pizdę, masz tylko 4 kilo. <laughs>
Ale więcej do wyjścia.
130, 130. No, szał. Mariusz, idziemy łeb w łeb, powiem ci szczerze, na prostej.
Nie no, ale coś tu kurwa śmierdzi jak chuj, to nic nie siada, każdy... Mhm. No dobrze. What the fuck? You got problem or something like this, you little shit? Dobrze. Bardzo ładnie. Bardzo ładnie, kurwa. Myślę przeszkadzanie. Co za kurwa cymbał jebany. Obił mnie na respie. Nasz kurwa pomarańczowy.
Ja pierdolę, zjebałem. Okno. No kiedy oni tu przeszli?
Patrz. Hassam idzie sama, fioletowy sejwuje.
Nie, bo on liczy na to, że plant jest tam.
Mhm. Twój plecy. Oni są jacyś kurwa zjebani, ty. Are you stupid or what?
Dobra, jego też można zgłosić.
Ja pierdolę.
Jego też można zgłosić. Czemu oni nas kurwa obijają? Czemu te kurwa zjeby genetyczne nas obijają? Bo oni chcą przegrać.
Czemu?
Oni chcą przegrać.
Sam sobie teraz odpowiedzieć na pytanie.
Nie, bo oni chcą przegrać, stary.
Zjeby genetyczne. No ale zjeby genetyczne.
No tak, ale...
<laughs>
Wiesz. Nie wiem, jak na moje to mamy kurwa dwóch suspektów w teamie.
Dude, you have 5 more kills.
Dobijamy. Aha.
Nie się...
Aha.
Uważaj, Andera.
Mhm, jest under. O!
Sandwich.
Aha, fajnie, że gościu wam przeszedł, nie?
Kurwa, coś ktoś dostał. Under. No nie wiem.
A to ja nie żyję. Pomarańczowy to jest.
Pomarańczowy patrzy ścianę.
Nie.
Idź, B. Pomarańczowy troluje, nie?
Dawno z P90 nie grałem.
Short. Twój tupie.
No mi gdzie jest?
Mhm. No pójdzie. Ty się skradasz, on tupie. Jeszcze teraz powinien cię zabić, kurwa, i wziąć broń. Udowodnić, że jest debilem. Bierz kałacha. No! Co za kurwa tempa?
Ty kurwo jebana!
A to jest Polaczek?
Nie wiem, chuj mnie to obchodzi.
Co za kurwa cymbał, nie? Nie wiem. Nie dam się sprowokować jakiejś taniej kurwie, nie? Ale jakbym go kurwa zobaczył w realu, nie? To bym normalnie go przycisnął sukę kurwa do ziemi.
O Jezu, muszę się wysypać po tym meczu.
Spoko.
O kurwa. Mid?
Idą Kamil.
I ta kurwa awczy, nie?
Co nam idzie?
A, znowu lagi.
Kamil był w łapach jeden.
Znowu. Okej.
Under. Under! Ja pierdolę.
Nie, przed apsami czekają. Fiolet.
Wypuść go.
Nie wiem, siedzę kurwa w apsach.
Jeszcze jeden?
Siedzę w apsach.
Zamykam z drugiej. Jest kam...
Na zakręcie.
Ja pierdolę, <laughs> obrócił się mi heada wyjebał. Strzeli do ciebie bambus.
Nie wiem, oni są jacyś niedojebani, nie? A sam chcesz famasa?
Nie. Mam 90.
Na pewno nie dam tej kurwie broni. W piździe to mam, że on ma siano. Ja se kupiłem ke. Jak się odwrócę, a ci wykurwie.
Kurwa, jebany, kurwa.
Jedno napy.
Tak.
Jebany flash.
No!
1A rampa.
Kurwa, nie!
Ja pierdolę, no nie mogłem trafić, nie?
Widziałem to.
Też niech ma. W piździe to mam, kurwa.
Ja pierdolę, chyba dziewięć.
O chuj. Pierdolę, kurwa, nie? Umyślne przeszkadzanie i umyślne przeszkadzanie. Co za kurwa...
82 przeżył.
Co za kurwa banda dwóch jebanych idiotów. Co za kurwa debile cyrkowce jebane małpy z zoo ucieknięte. Kurwa, co za debile. No.
I dropi.
Chuja expa. Pff, jebać tą grę.
A nie. Jeszcze nie.